Ali Baba i 40 rozbójników. Czyta Paulina Brzezińska. Dawno, dawno temu w kraju, gdzie mężczyźni noszą turbany i szarawary, żył pewien człowiek imieniem Ali Baba. Nie był ani biedny, ani bogaty. Mieszkał w białym domu otoczonym murem z żoną, synem i służącą, Marianną. Ponieważ był kupcem, często podróżował, odwiedzał dalekie kraje, skąd sprowadzał barwne tkaniny. Pewnego dnia, wracając z jednej z takich podróży do domu, znalazł się w gęstym lesie. Wokół było tak cicho i tak ciemno, że kupca przeszły ciarki. Nie znał okolicy i nie czuł się pewnie na leśnej drodze. To też gdy usłyszał ten kopyt, dla bezpieczeństwa wszedł na najbliższe drzewo i ukrył się w jego gałęziach. Całe szczęście! Oto bowiem leśnym traktem zbliżała się grupa jeźdźców. Wyglądali groźnie. Ogorzałe twarze znaczyły blizny, za pasami błyszczały ostre noże. Ali Baba domyślił się, że są to rozbójnicy. Za hersztem, wyróżniającym się wspaniałymi szatami, podążało aż 40 rzezimieszków. Kupiec zamarł z przerażenia. Wtem jeźdźcy zatrzymali się przed skalną ścianą wyłaniającą się z pomiędzy krzewów. Sezamie, otwórz się! Dobiegł uszu Ali Baby rozkaz herszta rozbójników. Po chwili skała rozstąpiła się powoli, ukazując ciemną jaskinię. Zbójcy zniknęli w jej wnętrzu, by wkrótce opuścić grotę, wynosząc z niej tajemnicze worki. Na me rozkazanie! Zamknij się, Sezamie! Zawołał dowódca. Worki załadowano na konie i rozbójnicy odjechali. Kupiec opuścił swą kryjówkę. Ogromnie był ciekaw, co też kryje tajemnicza grota. Stanął przed skalną ścianą i zawołał: Sezamie, otwórz się! Rozkaz został wypełniony. We wnętrzu jaskini Ali Baba ujrzał skarby, jakich oko ludzkie dotąd nie oglądało.
Prawdziwie nieprzeliczone. I już wiedział, co należy zrobić. Wyszedł ze zbójeckiej kryjówki. Na me rozkazanie, zamknij się, Sezamie! Zawołał i czym prędzej udał się do domu. Zabrawszy stamtąd osła oraz kilka worków, wrócił do jaskini. Teraz pozostało tylko wypowiedzieć zaklęcie, załadować do worków złote monety, czarodziejską mocą zatrzasnąć skałę i wróciwszy do domu ze skarbem, resztę życia spędzić w dostatku. Cóż znaczy tych kilka worków złota wobec wszystkich skarbów groty? Rozbójnicy nawet nie zauważą straty, myślał Ali Baba. Rzeczywiście, zbójcy nie domyślili się nawet, że ktoś odkrył ich skarbiec. Tymczasem Ali Baba pochwalił się złotem żonie, synowi i służącej. Wszyscy oczywiście bardzo się ucieszyli, a pani domu rzekła: monet jest tyle, że liczenie ich zajęłoby całą wieczność. Pożyczę wielki dzban od twojego brata Kasima i zmierzymy, ile dzbanów mamy. Jak powiedziała, tak zrobiła. Oddając dzban, nie spostrzegła, że na jego dnie zostało kilka monet. Zauważywszy je natomiast Kasim, natychmiast pobiegł do Ali Baby. Czyżbyś przechowywał w moim dzbanie złoto, jak ja oliwę? Zapytał żartem. Kupiec opowiedział mu o wszystkim, zdradzając także zaklęcia otwierające i zamykające jaskinię. Skarbów starczy także dla ciebie, powiedział. Uważaj tylko, aby zbójcy cię nie przyłapali. Kasim czym prędzej pojechał do groty. Zobaczywszy góry klejnotów złotych i srebrnych monet oraz szlachetnych kamieni, stracił kompletnie głowę. Napakował ile mógł do worków, które miał ze sobą. Załadował na osła i co za nieszczęście! Zapomniał zaklęcia zamykającego jaskinię. Na moje wołanie zamknij się, głazanie, próbował. Na mój krzyk zamknij się w mig, wołał. Na próżno. Zrozpaczony ledwo usłyszał galopujących ku grocie rozbójników. W ostatniej chwili ukrył się w jaskini. Na nic to się jednak zdało. Jeźdźcy widzieli, że ktoś dobrał się do ich skarbów. Przeszukali dokładnie grotę, znaleźli Kasima i zabili go. A potem zaczęli przeliczać skarby. Zabrało im to aż tydzień.
Brakuje złotych monet, orzekł w końcu dowódca zbójców. Ktoś jeszcze musi znać zaklęcie. Jeden z rozbójników udał się do miasta na przeszpiegi. Szybko dowiedział się, że kupiec Ali Baba stał się niedawno bogatym człowiekiem, a jego brat Kasim zaginął przed tygodniem bez wieści. I wszystko było jasne. Herszt bandy wpadł na sprytny pomysł. Kazał swoim ludziom wejść do wielkich dzbanów na oliwę, takich samych jak ten, którym żona Ali Baby mierzyła złoto. Po czym dzbany te załadował na wóz. Sam zaś przebrał się za handlarza oliwą i powędrował do miasta. Nocą dam wam znak. Wyjdziecie z dzbanów i zabijecie Ali Babę i wszystkich domowników. Bez mojego rozkazu nie wolno wam nawet pisnąć. Udając wędrownego kupca, herszt rozbójników poprosił Ali Babę o gościnę. Został przyjęty po królewsku. Obfitą ucztę podano na złotej zastawie. Wino lało się strumieniami. Tymczasem późnym wieczorem Marianna, służąca Ali Baby, wracając do domu, usłyszała cichy szept dochodzący z dzbana na oliwę. Czy to już? Spytał ktoś. Dziewczyna domyśliła się podstępu. Przyniósłszy z domu wrzącą oliwę, wlała ją do dzbanów. W ten sposób zginęli wszyscy rozbójnicy. Nocą herszt na próżno usiłował obudzić swych towarzyszy. Byli martwi. Zbójca poprzysiągł zemstę i uciekł z miasta. Marianna opowiedziała Ali Babie i jego żonie i ich synowi, kogo gościli pod swym dachem. Uratowałaś nas, dziewczyno, zawołał kupiec. Proś, o co tylko chcesz. Mogę dać ci tyle złota, ile zażądasz. Ale Marianna nie chciała złota. Została z rodziną Ali Baby, nadal wiernie służąc gospodarzom. Herszt rozbójników wkrótce wrócił do miasta. Tym razem przebrał się za handlarza tkanin. Ustawił stragan naprzeciwko domu Ali Baby i sprzedawał bajeczne materiały po bardzo niskich cenach. Ciekawe, skąd on je sprowadza? Zainteresował się Ali Baba i zaprosił nieznajomego, by porozmawiać z nim o interesach. W czasie wystawnej kolacji Marianna, podając gościowi wino, dostrzegła, że w fałdach jego szarawarów lśni nóż. Przyjrzała się przybyszowi uważnie. Ależ tak! To herszt rozbójników. Na szczęście nie było za późno, choć o mały włos, a drab spełniłby swój niecny zamiar.
Wszystko zdarzyło się tak szybko, że Ali Baba ledwo zdążył zauważyć, jak kupiec ruchem szybkim jak błyskawica wyciąga sztylet i rzuca się na niego. W tym samym momencie Marianna chwyciła leżący na stole nóż i wbiła go prosto w serce rozbójnika. Dziewczyno, po raz drugi uratowałaś mi życie. Nie jesteś już służącą, należysz odtąd do rodziny, zawołał Ali Baba. Wkrótce odbył się ślub Marianny z synem Ali Baby. Okazało się, że młodzi już dawno przypadli sobie do gustu. W dniu wesela kupiec zaprowadził nowożeńców do zbójeckiej jaskini i pokazawszy im, jak otwierać i zamykać skałę, przestrzegł, by rozważnie korzystali ze skarbów. Posłuchali go, tak że bogactw starczyło dla ich dzieci i dla wnuków i dla prawnuków. Kto wie, może do dziś potomkowie Ali Baby korzystają ze zbójeckiego złota. Jeśli podobało Ci się moje czytanie, kliknij zasubskrybuj lub zostaw łapkę w górę.